dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku kanadyjska firma Central European Petroleum ogłosiła odkrycie złoża ropy naftowej i gazu ziemnego w Morzu Bałtyckim, sześć kilometrów od Świnoujścia. Złoże, nazwane Wolin East jeden, zostało zlokalizowane w wyniku wierceń prowadzonych przez C E P w ramach koncesji Wolin. Według oficjalnego komunikatu firmy, opublikowanego tego samego dnia, złoże zawiera dwadzieścia dwa miliony ton ropy naftowej oraz pięć miliardów metrów sześciennych gazu ziemnego o jakości handlowej. C E P szacuje, że cała koncesja Wolin może obejmować znacznie większe zasoby. Jak podaje bankier, łączna ilość zasobów koncesji może wynosić ponad trzydzieści trzy miliony ton wydobywalnej ropy naftowej i kondensatu oraz dwadzieścia siedem miliardów metrów sześciennych gazu o jakości handlowej. Odkrycie Wolin East jeden jest uznawane za największe konwencjonalne złoże węglowodorów w historii Polski. Dla porównania, wcześniejsze znaczące znaleziska, takie jak złoże B osiem w Bałtyku, odkryte w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, produkujące obecnie cztery procent polskiej ropy, czy złoże Krawcowskoje w rosyjskim sektorze Bałtyku, są znacznie mniejsze. Jak podaje Upstream Online, jest to również jedno z największych odkryć w Europie. Krzysztof Galos, wiceszef resortu klimatu i środowiska, skomentował to wydarzenie jeszcze tego samego dnia. Stwierdził, że jeśli informacje podane przez C E P się potwierdzą, będzie to największe odkrycie złoża ropy naftowej w Polsce od czasów drugiej wojny światowej. Według Galosa pierwsza ropa może zostać wydobyta najszybciej za trzy do czterech lat, a inwestycja ta mogłaby zwiększyć roczne wydobycie ropy w Polsce do co najmniej dwóch milionów ton.